Cześć wszystkim! Jeśli jesteście fanami Denzela Washingtona, to musicie to zobaczyć. Dzisiaj zanurzamy się w pełen napięcia świat filmu Bez litości trzy. Czekają na was mafijne porachunki, zapierające dech w piersiach sceny akcji i pożegnalny występ Denzela w roli Roberta McCalla. No to zaczynamy! Robert McCall, grany przez legendarnego Denzela Washingtona, powraca po raz ostatni. Tym razem trafia do malowniczej południowej Italii. Ale nie dajcie się zwieść tym idylliczym krajobrazom. Spokojna emerytura McCalla kończy się, gdy staje na drodze Camorry, osławionej organizacji mafijnej. A kiedy Camorra zagraża niewinnym ludziom, McCall nie ma wyboru i musi użyć swoich zabójczych umiejętności. Przygotujcie się na mnóstwo dynamicznej akcji i trzymających w napięciu momentów, gdy McCall rozprawia się z bezwzględnymi przestępcami. Film doskonale łączy w sobie pełne napięcia sceny akcji z chwilami cichej refleksji. To subtelne spojrzenie na charakter McCalla, ukazujące jego niezachwianą wiarę w sprawiedliwość i odkupienie. Włoska atmosfera dodaje filmowi niepowtarzalnego kolorytu, tworząc niesamowite tło dla surowej fabuły. A gra aktorska Denzela? Absolutnie mistrzowska. Wnosi do roli McCalla głębię i powagę, dzięki czemu każda scena jest niezwykle sugestywna. Teraz porozmawiajmy o kulisach powstawania filmu. Bez litości trzy to ponowne spotkanie reżysera Antoine'a Fuqui z Denzelem Washingtonem, prawdziwy Dream Team. Zdjęcia kręcono na zapierającym dech w piersiach wybrzeżu Amalfi, co dodało filmowi autentycznego uroku włoskiego piękna. Do ekipy filmowej dołączył wybitny operator Robert Richardson, znany z pracy nad takimi filmami jak Kill Bill czy Emancypacja, gwarantując oszałamiające wrażenia wizualne. I nie zapominajmy o muzyce. Autorem ścieżki dźwiękowej jest Marcelo Zarvos, który już wcześniej współpracował z Fuquą, tworząc muzykę idealnie oddającą napięcie i emocje filmu. W filmie zobaczymy takie gwiazdy jak Dakota Fanning, Eugenio Mastrandrea, David Denman, Gaia Scodellaro czy Remo Girone. Każdy z aktorów wnosi do filmu coś wyjątkowego, dodając nowe wymiary do opowiadanej historii. Premiera Bez litości trzy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku od razu stała się hitem. Krytycy i widzowie byli pod wrażeniem scen akcji i imponującej gry aktorskiej Denzela. Włoskie krajobrazy stały się prawdziwą ozdobą filmu, czyniąc go wizualnie olśniewającym.
Już w pierwszy weekend wyświetlania film znalazł się na szczycie box office'u, stając się drugim najbardziej dochodowym filmem w historii w weekend Święta Pracy. To się nazywa sukces, ale nie obyło się bez kontrowersji. Film wywołał dyskusję na temat poruszanych w nim kwestii, zwłaszcza dotyczących przemocy i samosądu. Niektórzy krytycy i widzowie zastawiali się nad moralnymi dylematami związanymi z działaniami McCalla. Pojawiły się nawet pogłoski o możliwym prequelu, który zgłębiłby przeszłość McCalla. Byłoby super, prawda? Oto on, epicki finał Denzela Washingtona w Bez litości trzy. Niesamowite efekty specjalne, trzymająca w napięciu akcja i mocna gra Denzela. To pozycja obowiązkowa dla każdego fana kina akcji. Jeśli jeszcze nie widzieliście, na co czekacie? Chwytajcie za popcorn i przygotujcie się na niezapomnianą przygodę. Dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia następnym razem.